Witam, Paweł Dworzański, B A S F Vegetable Seeds marka Nunhems. Dzisiaj znajduję się w centralnej Polsce u producenta, który produkuje około czterdziestu hektarów pora. E, Produkuje on kilka odmian, natomiast wiodącą odmianą jest tutaj krypton. E, Wybór padł na kryptona ze względu na jego trzy główne parametry. E, Przede wszystkim daje on wysoki plon z hektara. Ze względu na to, że buduje bardzo solidną i grubą łodygę, zawsze oddaje nam tutaj wysokim plonem. Druga rzecz jest taka, że kryptona bardzo łatwo się czyści. Co jest istotne, myślę, że właśnie zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy brakuje nam pracowników. Zasadniczo wystarczy tutaj ściągnąć jeden, dwa liście i ten por jest już gotowy do mycia, a następnie do sprzedaży. Trzecią rzeczą jest to, że krypton ma długie okno zbiorcze, a tutaj producent produkuje nie tylko pora, ale też sałatę, szpinak i inne warzywa. W związku z czym nie zawsze jest czas, kiedy ten por osiągnie już taką wartość zbiorczą, żeby go zebrać. W związku z tym, że krypton nie buduje cebuli oraz nie ma tendencji do kwitnienia, jest to idealna odmiana dla tego gospodarstwa. W tym gospodarstwie, pomimo tego, że jak powiedziałem, główną odmianą jest krypton, to co roku testuje się kilka nowych odmian. W tym roku zdecydowano się na testy nowej odmiany marki Nunhems, Chiefton. Tutaj na tej plantacji por był sadzony dwudziestego trzeciego czerwca, więc to nie jest jeszcze czas do takiej pełnej oceny. Natomiast na dzień dzisiejszy na pewno możemy powiedzieć trzy rzeczy. Jest to por o długiej łodydze, ma pionowo wzniesione liście, które będą na pewno ułatwiały zbiór i ten kolor liścia jest ciemnozielony. Tutaj nie widać póki co uszkodzeń przez wciornastka, oby zostało tak jak najdłużej. Życzę powodzenia w produkcji i do zobaczenia.